Efekt finalny wygląda właśnie w taki sposób. Uzyskałem sobie efekt mokrej cegły, malowane trzy cztery dni, cztery dni temu. Kamienie tak samo. Ja tutaj celowo nie pokazuję producenta tego lakieru, bo nie chcę tamtego reklamować, ale chcę pokazać po prostu efekt, który nam to daje. Pod koniec filmu wrzucę wideo właśnie, jakie ma to właściwości po wyschnięciu hydrofobowe, czyli że no nie przepuszcza nam wody i no ładnie tą barwę tutaj też o widać no wyciąga. Jest naprawdę i fuga przyciemniona, i wzmocniona, i tak samo kamień wzmocniony. W sensie no to jest łupek, tak? On może gdzieś tam odszczypać się, odpęknąć, a po tym lakierze poliuretanowym, który jest elastyczny, jego struktura wierzchnia jest właśnie wzmocniona. No i widać ładnie to ja sobie wcieram w każdą fugę, każdy ładnie kamyk przejadę wzdłuż poprzek, bo chcę to zabezpieczyć, żeby nic z tym później nie robić. Zabezpieczy to na pewno przed wszelkimi glonami, przed jakimiś porostami, mchami. Wystarczy później spłukać wodą po tym i efekt nadal się utrzymuje. Teraz e, może przejadę tutaj niżej na schody. Pokażę jedną z cegieł, jak sobie pomaluję. Ta, widać te cegły, no one już mają pięć lat, tak? To jest wejście do mojej piwniczki. One są odpylone, ale niestety wieje, troszkę piasku podeszło, ale o, efekt jest następujący. Tak zwany efekt mokrej cegły. Przejechane i takie to zostanie. To się nie zmieni. Dodatkowo te powierzchnie tutaj, po której chodzę, zabezpieczę dzisiaj raz i za dwanaście godzin kolejny raz. Co da mi podwójną ochronę, że tak powiem tutaj. Te fugi tak samo zabezpieczam, bo tutaj wiadomo, jest to powierzchnia płaska, to nie jest tak jak kamień na ścianie. E, tutaj woda może stać sobie. No i widać, że nam ładnie ten kolorek wyciąga. To ja sobie to zostawię w taki sposób tutaj.
Można by było te cegły pobawić się, jakby ktoś chciał, ale wydaje mi się, że nie ma sensu, i wytrawić je kwasem dla uzyskania jeszcze lepszego efektu. Ale tu efekt jest no widoczny gołym okiem. Teraz pokażę, po co to zabezpieczam. Mam tu wodę. No i oczywiście tu poleję, o, pierwszy na ten kamyk. Widać, jak ta woda sobie stoi. Pyk, przechylam, ścieka. No, a polewam na ten. Zostaje. To samo jest tutaj. Na cegle. Widać. Tu, gdzie nie pomalowane wsiąka, a tu ścieka.